Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Wiejskich Lat, a dzisiaj będziemy się zajmować tym oto pięknym sprzętem, który udało nam się nabyć na przetargu, który zresztą chętnie oglądaliście i naprawdę wielkie wyświetlenia akurat tutaj się zrobiły. Także nie sądziłem, że takie zainteresowanie będzie. Ale do rzeczy, ogólnie dzisiaj Ursusina razem z pługiem pójdą w pole, no bo trzeba orki zimowe porobić, także akurat będzie miał okazję, żeby się wykazać ten Ursusik, no i w sumie też pług, bo jedno i drugie zostało zakupione na przetargu. Już generalnie jakieś tam pierwsze testy ten ciągnik przeszedł, ale bardziej takie drogowe, bo tata trochę rund nim porobił, tak pojeździł bez celu. No i naprawdę jest zadowolony, nawet mi się dał troszkę przejechać, ale ja jeszcze trochę biegów nie ogarniam. No i na razie powiedział, że nie będzie mnie tam wsadzał, bo jeszcze coś popiermandolę. Ale myślę, że Ursusik będzie chodził, bo tyle co za niego zostało wódki na wsi wypite, to normalnie nie jeden okręt podwodny by w tym pływał. No i jednocześnie tata miał też niezłe turne, no ale na szczęście koniec opijania, czas do działania. Różnice między sprzedaną 60 a tym Ursusem C385 są naprawdę ogromne i kurczę, tutaj na gospodarstwie ten ciągnik będzie robił robotę. Szkoda, że ta 904 nie została zakupiona, bo myślę, że jeszcze lepiej by to szło jak szatan. No ale mimo wszystko cieszmy się tym, co mamy. W ogóle sama kabina jest naprawdę niebo a ziemia, bo tutaj jest szczelniutko, w miarę cichutko, no trudno, żeby w tych ciągnikach było jakoś mega, mega cicho, no ale jest różnica i tak mimo wszystko. A zasiądziemy sobie teraz za sterami. Normalnie ostatnio przesiaduję tutaj bardzo często, czasami już tata wygania nawet z tego ciągnika, bo mówi, że mu coś tam porysuje albo pobrudzę. A jak widzicie, jest normalnie wypastowany jak laleczka. Nawet jest zamontowane ogrzewanie kabiny i już przetestowaliśmy z tatą i robi to robotę. Co prawda też taki tam nawiew był w tej 60, ale co z tego, jak ona była taka nieszczelna, jeśli chodzi o kabinę, że to ciepło zaraz uciekało, a tutaj, no to jest po prostu luksus. Jest tutaj nawet skrzyneczka narzędziowa, więc tata się śmieje, że będzie miał gdzie przed mamą chować wódkę, żeby sobie na pole zabrać. No i jednocześnie też jest parę innych schowków, tutaj widzicie siedzonko z tyłu, więc będę mógł sobie komfortowo z tatą na przykład w tym ciągniku jeździć. No po prostu jaram się.
A ty co znowu koło tego ciągnika się kręcisz, synu? Daj mu już spokój, bo ogłupiejesz normalnie. Co chwila wolna to ty przesiadujesz przy nim. Ja wiem, że się cieszysz z zakupu, bo ja też, no ale chłopie, ile można?
Oj tam tato, dopiero parę dni go mamy, to muszę się nim nacieszyć. Nie mieliśmy jeszcze nigdy takiego ciągnika, więc to jest dla mnie nowość.
Po części cię rozumiem, ale matka twoja żyć mi nie daje, bo zamiast w książkach, to ty przy ciągniku. Oceny poprawić trzeba, bo przez te pomaganie na gospodarce to nie wyglądają one zbyt kolorowo.
Możemy się umówić, że jak poprawisz oceny, to dam ci nim pojeździć?
No dobra, tata, to umowa stoi.
No to trzymam za słowo, ale póki co to jadę orać. Jak chcesz, to możesz ze mną pojeździć. Wezmę najpierw chyba ten kawałek koło domu, bo jak co będzie nie tak, to blisko się podjedzie nareperować.
Tata jedzie na pole, ale zdążę jeszcze do niego wsiąść. Na razie sobie spacerkiem za nim pójdę. Już tutaj pług podniesiony. No i czekamy, niech tata rusza, kurczę. Zobaczymy. No ogólnie mokro jest, więc orka powinna iść bezproblemowo. Mam nadzieję tylko, że Ursus da radę. No i w sumie pług też. Chociaż pług to tam ogólnie najmniejszy pikuś, bo lemiesze widać, że nie są za bardzo styrane, więc jeszcze pociągną. Reszta tak samo jest w porządku, więc powinno być ok. Tata postarał się go dosyć dobrze ustawić, ale zobaczymy wszystko, jak wyjdzie w praniu. Najwyżej się troszkę go jeszcze podreguluje.
No tym to robota idzie, kurka wodna. Trochę ten pług jeszcze przestawiłem, żeby lepiej krył. No i powinno być luks. Cholerka, nie mogę się jeszcze do tego ciągnika przyzwyczaić, ale zrywne to jest, nie powiem. Radzi sobie w tej orce jak nie wiem co, no i pola ubywa aż miło.
No, tata tym starym pługiem i 60 to byś jeszcze połowy tego nie zaorał, a tymczasem za chwilę skończysz to pole.
Czyli inwestycja zaczyna się powoli zwracać. Dobra, wsiadaj, to się ten kawałek skończy i jedziemy po soi orać. Witaj Marcinku, a co cię tu do mnie sprowadza?
A jadę orać tam pod lasem wujek nowym nabytkiem i patrzę, że wy też orzecie swoim, no to mówię, stanę, popatrzę, jak to chodzi. Powiem ci wujek, że zakup zrobiłem naprawdę świetny. Ciągnik idzie aż miło, jedynie kabina by się przydała, ale tragedii nie ma.
Grunt, że chodzi, kabinę to se dokupić możesz. My też odpukać zadowoleni, orze się naprawdę dobrze i komfortowo tą 80-ką, więc myślę, że przy innych pracach będzie lżej.
No wuja 80 to jest klasa kurde mol, ciągnik jak się patrzy. Ja swojemu zimą jeszcze przegląd profilaktycznie zrobię z ojcem, ciapek nasz teraz trochę odetchnie, bo tak to on wszystko robił w polu.
A no wiadomo, że odpocznie, niby nie mata jakoś bardzo dużo ziemi, ale mimo wszystko dwa ciągniki to wygoda, jak nie wiem co.
Jasna sprawa. Słuchaj no wujek, i co te maszyny będziesz jakieś sprzedawał, bo coś wspominałeś na przetargu?
No tak, ale to chyba zimą albo z wiosny się za to wezmę. Jak coś, to jak mówiłem, dam znać, co będzie na sprzedaż. Już teraz mogę ci powiedzieć, że na pewno cyklop i ładowacz na tył ciągnika, ale może i jaki agregat.
To dawaj jak coś wujek znaka. Jadę, żebym do wieczora ten kawałek pod lasem położył, bo teraz to dni krótkie, więc trzeba się uwijać. Trzymajcie się i powodzonka.
Dobra, dobra Marcinku, do zobaczonka.
No i tata kładzie już kolejny kawałek, tym razem orzemy po słoneczniku. Ja tutaj sobie chodzę po polu, bo gdzieniegdzie trochę tam jeszcze jakieś badyle wystają, to trochę widłami rozgarniam. No i zobaczcie, normalnie idzie ten Ursus aż miło. Kurde, to jest maszyna.
Orka widzę, idzie, aż wióry lecą. A i miło jest ten ciągnik widzieć, jak pracuje na twojej gospodarce, synu.
Oj, idzie, idzie. Kawałek za kawałkiem kładę. Ciągnik sobie radzi, czego chcieć więcej. Dobry zakup, dobrze opity.
Oj, chyba aż za dobrze, bo żeś tydzień go opijał, aż mi ludzie się pytali, co ty za zaciąg masz. Dobrze, żeś skończył i za robotę się wziął, bo już mówię, no nie po orze w tym roku.
A i tam od razu zaciąg. No mówię, że mus było opić, co by dobrze chodził.
Już nie będę dalej komentował nawet, ale dobra, my tu gadu gadu, a pierwszy sezon Wiejskich Lat się kończy.
No właśnie, drodzy widzowie, oto i ostatni odcinek pierwszego sezonu. Pisaliście w komentarzach, że chcecie kolejny, więc mus jest kręcić dla was drugi.
Otóż to, moi drodzy widzowie, robimy małą przerwę od serii, ale dosłownie małą, bo teraz będzie taki mój prywatny urlopik. No i cóż, po urlopie wracamy ze świeżą siłą, z nowym sezonem, no i z nowymi zmaganiami jednocześnie.
Bardzo dziękujemy za masę wyświetleń, które wygenerowały wszystkie odcinki pierwszego sezonu, za każdego lajka, który się pojawił, a także za wszystkie pozytywne komentarze, które zostawiliście i tu, i na YouTubie. Jesteście najlepsi, bo dzięki wam ta seria zyskała sławę.
My tu jeszcze lemierz wymieniamy, bo nie wytrzymał tempa i oporu kamienia bydlaka. Przypominamy, że można już kupować przedpremierowo Farminga 25 i zachęcamy, by zakupić go z naszym kodem partnerskim, co jest nieocenionym wsparciem kanału jednocześnie. Oczywiście inne farmingi i dodatki też możecie kupować z tym kodem, do czego zachęcamy. Widzimy się już niebawem po urlopie, tak więc spokojnie mały odpoczynek i jedziemy kolejny sezon oporowo, całodobowo, kurde mol. I pozdrawiamy Pawła Zduniaka. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu urlop. Trzymajcie się, kochani. Cześć!